Dobrze. Ruszyły. Koronacja dobrze przyjęła start i poprowadziła na ostatniej pozycji Benio w odstępie. Koronacja na drugą pozycję wysunął się Young Boy. Young Boy obejmuje prowadzenie 1000 metrów do celowniku. Trzeci jest Mały Leoś, następnie Substantial Contact. Dalej bardzo blisko Enjoy the Silence. Na ostatniej pozycji Benio i Katral. Pozostałe względnie razem. Na 700 metrów przed celownikiem na czele stawki Young Boy. Young Boy, Mały Leoś jest na drugiej pozycji, a na trzeciej Enjoy the Silence. I wyjście na prostą. Wyprowadza Young Boy bardzo dużym kołem. Zarobił przy bandzie Mały Leoś sporo terenu. 450 metrów do celownika, trzy konie rozgrywają wyścig. Mały Leoś przy bandzie przed Young Boyem. Nieco osłabł Enjoy the Silence, ale bardzo dobrze galopuje po zewnętrznej Young Boy i Young Boy jest na pierwszej pozycji, drugi. Mały Leoś jest na drugim miejscu, Young Boy, Mały Leoś, Enjoy the Silence i w celowniku Young Boy, Mały Leoś, Enjoy the Silence, następnie Substantial Contact, dalej Benio, Katral, to ja na ostatniej pozycji Koronacja.